Jesteśmy w tej chwili w siłowni i nie tylko tą siłownią szkoła może się pochwalić. Mamy doskonałą bazę do uprawiania sportu i obok siłowni znajduje się nowa sauna, jak również hala sportowa i piękna baza do uprawiania lekkiej atletyki. Jest to kompleks boisk podstawowe, kortowe do uprawiania piłki siatkowej, jak również do piłki ręcznej. Jest asfaltowe boisko do piłki ręcznej i piłki koszykowej. Są bieżnie stumetrowe czterotorowa, jak również bieżnia okrężna dwustumetrowa. Wspaniałej, a wręcz powiedziałbym najlepszej bazy sportowej spośród szkół na terenie miasta i najbliższej okolicy dysponujemy również wspaniałą bazą noclegową. Jest to osiem pokoi czteroosobowych i zapewniamy godziwe warunki dla grup sportowych, które w, szczególnie w okresie ferii przebywają tutaj u nas i przeznaczają ten czas na uprawianie sportu, a baza nasza nie tylko że jest ładna, wygodna, a również jest najtańszą bazą noclegową w okolicy, jako że jest to hotel funkcjonujący na zasadzie schroniska młodzieżowego.